Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony QlimaxGaming.pl i dziś zajmiemy się modyfikacją, po krótkiej przerwie z tymi modyfikacjami. Dziś zajmiemy się TooManyItems, a mianowicie modyfikacją, która daje nam wiele opcji, a jej głównym zadaniem jest dawanie nam itemków. Gdy klikniemy nasz ekwipunek, gdy wejdziemy w nasz ekwipunek, klikniemy O, otworzy nam się interfejs, także zamknie, otworzy nam się interfejs naszej modyfikacji. Jeżeli klikniemy prawym przyciskiem myszy, dostaniemy jedną daną rzecz, jeżeli prawym to 64, a shift i lewy 111. 111 jest to taka, to jest po prostu tak bardzo, tam 111 dostajemy rzeczy i no oczywiście jest to więcej niż stack, więc nie trzeba cały czas przekładać. I jak widzicie, znowu mam 111, czyli po prostu jak wejdziemy w ekwipunek, jest 111, czyli tak jakby nieskończoność. Ok, tutaj mamy delete mode, a mianowicie, gdy sobie wejdziemy, weźmiemy dużo, dużo rzeczy i chcemy pousuwać, to możemy albo przeciągnąć na to, możemy również kliknąć i poklikać, żeby się usuwało, można również kliknąć Shift i lewy przycisk myszy, wtedy nam się wszystko usunie. Creative Mode. Tłumaczyć chyba za dużo nie muszę, mamy po prostu Creative'a. Rain is snow is off. Tutaj mamy to, że jak nam pada śnieg lub deszcz, możemy go wyłączyć, jeżeli nas denerwuje. Tutaj mamy pory dnia, mianowicie wschód słońca, południe, zachód słońca i północ. Tutaj mamy save'y. Jeżeli załóżmy weźmiemy sobie dużo, dużo stone'a, zrobimy save, wejdziemy na inny świat, klikniemy load, to będziemy mieli właśnie te staki stone'a. Można to również robić na tym samym świecie, wystarczy kliknąć load i mamy. Więc dosyć też przydatna rzecz moim zdaniem. Tak, to by było na tyle. Zaraz pokażę Wam instalację. Na szczęście modloadera nie trzeba mieć do tej modyfikacji, więc zaraz się znowu widzimy. Tak, więc wchodzimy w link, który podam w opisie, zjeżdżamy na dół, klikamy Download for Minecraft 1.2.5. Tutaj mamy również wiele snapshotów, na które możemy pobrać tą modyfikację. Klikajmy tam download, czekamy, klikamy skip i zapisujemy. Ja tego nie będę robił, ponieważ już to pobrałem. Z tego możemy już wyjść. Wchodzimy w naszą modyfikację.
Ok. I mamy tutaj te pliczki. Teraz wchodzimy w uruchom, wpisujemy procent app data procent, klikamy Enter. Zjeżdżamy na dół, znaczy gdziekolwiek szukamy folderu .minecraft, wchodzimy w folder bin i wchodzimy w Minecraft plik jar, w Minecraft jar, otwieramy to i teraz tak. Tutaj ważną, bardzo ważną rzeczą jest to, żebyście usunęli folder meta-inf. On będzie napisany z dużej liter, taki meta-inf. To trzeba usunąć ten folder. Jak widzicie, ja już go nie mam. Następnie wystarczy wziąć te wszystkie pliki. Tutaj możemy zjechać na dół, żeby nic się nie stało. Możemy wziąć te wszystkie pliki i przerzucić tu. Przerzucamy to po prostu. Ja już to mam zrobione, więc mogę w sumie przerzucić jeszcze raz, co mi tam. No i mamy już TooManyItems i się cieszymy. No więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobał Wam się mój poradnik. Polecam się na przyszłość i nara.